Dawid Konarski.
Nie, teraz już nie ma co narzekać, no ja jestem zawsze taki, że jak narzekać albo się wkurzać, to trzeba tam w tym pomarańczowym, a nie potem jak już się skończymy, bo to nie ma sensu, ale oczywiście trochę żal jest, no bo
Decydowały chyba pojedyncze piłki, prawda?
jak mogę być trochę zły, to powiem, że trochę zacząłem tego złotego seta jak dupek grać, ale no niestety źle rozpoczęliśmy i chociaż goniliśmy w końcówce, to się nie udało. Oczywiście dla kibiców i oczywiście dla nas też brawa, bo był to fajny mecz i daliśmy radę wygrać mecz. Niestety w tym złotym secie się nie udało. No, byłaby to taka śmietana na dorcie, jakbyśmy wygrali. Ja nie widziałem statystyki, ale myślę, że ten mecz był bardzo wyrównany i oczywiście raz ciągnęła jedna drużyna, raz druga.
Mhm.
Naprawdę decydowali takie szczegóły i myślę, że w pierwszym secie mieliśmy lepszą obronę, bo dużo, dużo piłek broniliśmy albo zablokowaliśmy, więc to była taka może taka największa różnica, ale tylko ten pierwszy set. No oczywiście my też dziękujemy kibicom, bo zawsze nam pomagali. Dzisiaj było naprawdę świetnie. Także myślę, że dla naszej drużyny, dla miasta, dla kibiców to, że graliśmy puchary i doszliśmy tak daleko, to jest tylko plus.
Jasna sprawa, teraz czekamy na sukces w lidze.
Mam nadzieję. Chociaż już nam drugi raz już to nie wyszedł finał, bo Puchar Polski tak samo, teraz europejski.
Dziękuję. A jest takie przysłowie do trzech razy sztuka.
Więc mam nadzieję, że coś tam się uda.
Dziękuję.
Leander. Ostatni.